Ostatnio jeden z nieprzychylnych komentarzy, właśnie idąca za tobą Wiola, e, skomentowała, e, odpisała jednej, jednemu z twoich obserwatorów e, e, dość mocno. E, Liczyłaś na takie wsparcie?
Nie spodziewałam się tak naprawdę takiego wsparcia, ale no, muszę powiedzieć, że jest mi bardzo miło, tak, jeśli osoby z programu, w którym byłam przez ten czas, bronią mnie, bo ludzie też mm, od zawsze, ym, nie tylko w stosunku do mnie, ogólnie do wielu osób, wyciągają jakieś takie pochopne wnioski i jeszcze program się nie zaczął, a, a już tak wszyscy wszystko najlepiej wiedzą, kiedy odpadnę, jak sobie poradzę, a tak naprawdę nikt nie widział jeszcze pierwszego odcinka. I rzeczywiście to było mega miłe ze strony Wioli, która no, spędziła ze mną trochę czasu, powiedzmy, no, poznała mnie yy, i wie, jaka jestem naprawdę, yy, że po prostu mnie broniła w tej sytuacji.
Czy ty się odwzajemnisz w jakiś sposób?
Ja zawsze będę się od-, od-, odwzajemniać, jeśli tylko będę miała taką okazję. E, no bo bardzo cieszę się tak, że wiele poznałam, e, więc ma też moje wsparcie w każdej sytuacji, jak coś, to jestem.